Dane są liczby a równa się pierwiastek z pięć minus dwa oraz b równa się pierwiastek z pięć plus dwa. I musimy obliczyć wartość wyrażenia takiego dla podanych liczb a i b. Jeśli weźmiemy sobie to wyrażenie, to błędem na pewno by było wstawianie zamiast liter a i b na samym początku, ponieważ tak, my możemy sobie tutaj to trochę uprościć. Tu jest dzielenie, dzielenie takich dwóch ułamków, jeden ułamek, drugi ułamek, zatem pierwszy ułamek zostawiamy bez zmian, a drugi ułamek odwracamy do góry nogami. Będzie a minus b u góry teraz, a na dole będzie pierwiastek z a minus pierwiastek z b. Teraz tak, jeżeli połączymy te ułamki ze sobą poprzez mnożenie, to będziemy mieli a razy b pomnożone jeszcze razy to wyrażenie i to wyrażenie damy sobie w nawiasie. Ważna rzecz będzie się działa na dole, bo tutaj jeżeli domaluję nawias w tym miejscu i domaluję nawias w tym miejscu, to tutaj na dole mamy mnożenie dwóch nawiasów, w których mamy te same wyrażenia, bo tu jest pierwiastek z a i tu jest pierwiastek z a, tu jest pierwiastek z b i tu jest pierwiastek z b. W jednym nawiasie jest dodawanie, w drugim nawiasie jest odejmowanie. To to jest wzór skróconego mnożenia, wzór na różnicę kwadratów, czyli to jest taki wzór i z tego wzoru wychodzi, że jeżeli mamy takie coś, to wyjdzie nam pierwsza rzecz z nawiasu podniesiona do kwadratu, czyli to jest to a do kwadratu, a u nas to jest pierwiastek z a do kwadratu, odjąć b do kwadratu, czyli druga rzecz z nawiasu do kwadratu, u nas to jest ten pierwiastek z b podniesiony do kwadratu. Teraz to wygląda w ten sposób. Góry nie zmieniam w ogóle, a tutaj na dole obliczam sobie tak. Pierwiastek z a podniesiony do kwadratu, to z tego wychodzi mi a, ponieważ to a jest w ogóle liczbą dodatnią, więc nie muszę tutaj dawać żadnego modułu, wychodzi z tego a, odjąć i tak samo z tym b, b jest liczbą dodatnią, więc pierwiastek i kwadrat się likwidują i wychodzi z tego tylko b. Takie coś na dole, jeśli ja dam sobie do nawiasu, to teraz widzę, że u góry mam taki sam nawias, na dole mam taki sam nawias, więc te nawiasy mi się skracają. Tych nawiasów nie ma i zostaje mi z tego tylko to, co tutaj u góry było, czyli a razy b. No i jak już mam a razy b, to już prościej się nie da, już bardziej tego nie uprościmy. Teraz podstawiamy. Zamiast litery a w to miejsce wstawiamy taki nawias razy, zamiast litery b wstawiamy takie wyrażenie w nawiasie. No i tutaj ponownie mamy wzór skróconego mnożenia, ten sam wzór, działamy w ten sposób. To jest nasze a, to jest nasze b. I z tego wzoru wychodzi tak, że muszę podnieść a do kwadratu, czyli pierwiastek z pięć podnoszę do kwadratu i odejmuję tą dwójkę, też podnoszę do kwadratu. Tutaj pierwiastek i kwadrat mi się likwidują, wychodzi z tego pięć, tu zwyczajnie potęguję, wychodzi cztery, po odjęciu wychodzi liczba jeden, czyli rozwiązanie naszego zadania. I to już wszystko w tym odcinku. Maturzystom polecam mój kurs maturalny, natomiast wszystkich zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.